Witam Was bardzo serdecznie. Piękny dzień, niedziela, Anna Krystyna Gawrońska, pełna miłości. Poczekajcie, miłości. <laughs> Postaram się nie mówić za dużo. Dzisiaj tylko zrobić pewne no właśnie ćwiczenia jogi śmiechu. Ja dzisiaj się od rana śmieję. Muszę powiedzieć, przypomnieć, że potrzebujemy naprawdę śmiać się przynajmniej 10-15 minut dziennie, aby utrzymać się w dobrym stanie zdrowia po prostu. Jeżeli mamy jakiś problem, to musimy się śmiać jeszcze więcej. <laughs> Dlatego, że te endorfiny, w ogóle nasz system, układ odpornościowy w ten sposób działa. Te endorfiny, jestem w ogóle zafascynowana, jak one, to są te peptydy opioidowe, które mają, są takie malutkie, malutkie peptydy opioidowe, które jak sobie coś złamiemy albo jest jakiś problem, to one natychmiast lecą, żeby nas bolało mniej. No w ogóle są genialne. Tak więc, no i jak na przykład jesteśmy zakochani. <laughs> Zakochani w tym świecie albo w kimś, prawda? Spotkaliśmy tę osobę, z którą możemy spędzić całe życie, a to niełatwo. To mi powiedział mój syn młodszy, to niełatwo znaleźć taką osobę i to prawda. Tak więc jak ją znajdziemy, jak spotykamy kogoś takiego, to jesteśmy zakochani. Ja chcę, żeby to serduszko było tak po środku. No. I wszystko w ogóle, wszystko, nie ma, te wszystkie problemy, które żeśmy mieli, tracą na wadze po prostu. I jeżeli mamy jakiś problem ze zdrowiem, to nagle w sposób w ogóle cudowny, magiczny, on przestaje jakoś, zdrowiejemy, coś tam przestaje nas boleć i tak dalej. To jest właśnie ta magia tych endorfin i naszych komórek, które są w ogóle inteligentne. Dlatego właśnie wszystko zależy od naszego nastroju. Uwielbiam to słowo. Nastrój. My się nastrajamy, nastrajamy. Także nastroimy się dzisiaj na ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, ha, ha. Yeah!
<laughs> Na radość, na śmiech, na miłość i na zdrowie, i na zdrowie. Dobrze. Jako że jest wiosna i prawie lato, tutaj na Costa Brava, i w ogóle w Europie, prawda? I słońce zaczyna grzać coraz mocniej, coraz mocniej. Oj, serduszko tutaj. <laughs> To wyobraźmy sobie, że jesteśmy na plaży i słońce <laughs> nam robi łaskotki. <laughs> Nie możemy się <laughs> schronić przed tym. <laughs> Swędzi nas, swędzi. <laughs> Tak jakbyśmy mieli mrówki. <laughs> Genialnie. Ojej, jak to po polsku jest. Świetnie, świetnie, je. <laughs> Świetnie, świetnie, je. Świetnie, świetnie, je. Wspaniale. No i również, i to jest w ogóle genialne, dla mnie to działa niesłychanie. Też jako że jest dużo słońca, to wkładamy okulary. <laughs> Ale to są okulary śmiechu. Także jak przez nie patrzymy, to <laughs> nie mogę. <laughs> Okulary śmiechu, dobrze. Uspokójmy się trochę. Weźmiemy teraz duży oddech. Do góry, do góry. Utrzymujemy go w takim oto, taki oto sposób. I <laughs> dlatego, że śmiech. Dlaczego śmiech to zdrowie? Przede wszystkim, prawda, te endorfiny, które tam robią swoje, ale również to, że wdychamy tlen, który jest nam potrzebny, wypełniamy nasze płuca tym tlenem i wydychamy to, co jest nam niepotrzebne. Oj, serduszko. <laughs> To, co jest nam niepotrzebne i toksyczne dla nas. Dlatego właśnie wydech jest bardzo, bardzo ważny i długi. Im więcej się śmiejemy, <laughs> <laughs> Tym więcej wydychamy tego wszystkiego, co już nam nie jest potrzebne po prostu i co może zatruwać nasz organizm. Tak więc wdychamy, utrzymujemy tak na górze ten tlen w naszych płucach, znaczy ręce na górze. <laughs> Wdychamy, zatrzymujemy i wydychamy. Ja robię, to jest mój taki, bo tak sobie wymyśliłam, że to jest kształt, prawda, symbolu serca. Prawda, te ręce na górze, tak złączone, to jest ten dzióbek i tak powoli, tak ha. Wdychamy, utrzymujemy, utrzymujemy, utrzymujemy i ha. A teraz jeszcze i na koniec, bo to już za długo będzie na dzisiaj. Spróbujemy, bo to jest świat dualistyczny, prawda? Wymiar dualistyczny, w którym żyjemy. Wszystko ma swoją odwrotną stronę. Tak więc my możemy się nastroić. Jeżeli nam się chce płakać na przykład, to możemy to zmienić na śmiech. To jest niesamowite. Dobrze. W związku z tym robimy to ćwiczenie. Ha! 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 Świetnie, świetnie, yeah! Świetnie, świetnie, yeah! Świetnie, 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 yeah! Do następnego wideo. Dziękuję.